Tak, kochani, w końcu to Exploration of Space, nieprawdaż? Zatem grupa dźwigniowa. To, co tutaj widzimy, to jest końcówka tłoka. Tutaj idzie tylko potem prysznic i zawleczka zabezpieczająca. Tutaj mamy warstwy uszczelnienia. Tutaj to, co widzimy, to jest sprężyna, w tym przypadku pojedyncza. To jest stara grupa rozcięta, żebyście mogli zobaczyć, co to znaczy w ogóle grupa dźwigniowa. No i jak widzicie, dalszy ciąg sprężyny, oś, na której jest tłok, oczywiście sprężyna i uszczelnienia, kilka warstw uszczelnienia. <clears throat> W tych nowych troszkę to inaczej jeszcze wygląda. No i oczywiście końcówka, gdzie to, co najbardziej charakterystyczne oczywiście dla grupy dźwigniowej, czyli dźwignia właśnie. A tak mniej więcej wygląda ona w całości. Cudo, cud nad cudy. Tu mamy jeszcze tył. Teraz będzie mi troszkę trudno Wam to pokazać, bo jestem sam, ale ten tył, o shit, ten tył polega na tym, to co tu widzicie, kiedy opuszczamy dźwignię, to odchylamy tego sprzęta. O, może uda się teraz? No, chyba nie, może dwie nogi. <laughs> Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O. O. I widzicie, kiedy opuszczamy dźwignię, o, to odpychamy pina i tym samym otwieramy zawór. Właśnie wtedy, kiedy dźwignię opuścimy, otwieramy zawór i dzięki temu grupa jest zalewana. Kiedy grupa jest zalana i odpuszczamy z powrotem dźwignię, to właśnie wtedy tłok dzięki sprężynom zaczyna cisnąć, za przeproszeniem, wodę w dół, tworząc odpowiednie ciśnienie oczywiście. Ciśnienie dobierane jest oczywiście za pomocą charakterystyk sprężyn oczywiście. No ich wielkości i tak dalej, i tak dalej. No tego, co charakteryzuje sprężyny. Natomiast właśnie to jest ta zasadnicza różnica między ekspresem pompowym a dźwigniowym, że tutaj ciśnienie, które dokonuje ekstrakcji kawy, wytwarzane jest za pomocą siły sprężyn i faktu, że te sprężyny popychają tłok, tłok z kolei wodę, słup wody właśnie w kierunku ciastka kawowego. Co jeszcze istotne, to oczywiście kiedy opuścimy dźwignię i grupa się zalewa, no to w tym czasie oczywiście grupa się zalewa, wyrównuje ciśnienie i to jest to ciśnienie preinfuzji właśnie, które działa na ciastko kawowe, które dokonuje tego słynnego namaczania ciastka kawowego. Oczywiście to jest jak najbardziej realna preinfuzja. Tutaj ciśnienie, które zalewa grupę, zwykle wynosi około 2 bar i te 2 bary właśnie napierają na nasz słup wody i to dwubarowe ciśnienie po prostu dokonuje skutecznej preinfuzji, czyli po prostu zalania ciastka kawowego. To tak pokrótce przed wyjazdem.